Dzisiejsze moje śniadanko. Na ciepło. Dziś mamy piątek, a ja już nadgoniłem zaległości i robię ostatnie dwa dni, środę, czwartek, a jutro będę już robił dzisiejszy piątkowy materiał, czyli będę na bieżąco. Co tam Amelka ma?
Mm. Papanki.
I?
E, e,
Super. A to dla kogo jest?
Ali.
Dla Oliwki?
Tak.
Super. Znowu nauka angielskiego. Przy okazji tata się nauczył, że it's sunny to jest jest słonecznie.
It's sunny.
It's sunny.
It's sunny.
It's sunny. Przy okazji tata się nauczy angielskiego. Termometr dziś pokazuje piętnaście stopni na dworze. Najcięższa robota odwalona. Teraz przyjdzie Agnieszka i zrobi i zrobi detale. Agnieszka pielęgnuje swoją pietruszkę. Coś się przerzedziła.
Trzeba będzie posiać nowy.
Powiem tak, o tej porze roku chyba jeszcze nigdy nie wyszliśmy do ogródka, żeby coś robić. A teraz można, jest czas.
Bułeczki trochę nie wyszły.
Wyszły, wyszły.
Miam.
Zanim tata przyniósł kawę, to mama już zsunęła wszystko. I nie ma do kawy ciastka. Bułeczki. Amelko, w drugą stronę. Trzeba, jak trzymasz tam, to do siebie trzeba pociągnąć. O tak, bardzo ładnie.
I zobacz, tu przykleimy jedno, tak do góry. O, smaruj kolejne, tu.
Tatylek. <laughs>
Nie, dostaniesz flamaster i narysujesz oczka i buzię motylkowi.
Hurra!
Co to jest, Oli?
Motyle!
Taki uśmiechnięty motylek. Czekamy na przesyłki i dwie dzisiaj mają dojść. Są wydane do doręczenia. Dlaczego dzieci mają tendencję do obskubywania panierki? Ja też tak miałem, jak byłem mały. To moja porcja. Obiad, a potem montuję kolejny film i będę już na bieżąco. Dawno temu ściągnąłem film i teraz go obejrzymy w rodzinnym gronie. Jakoś zero filmów ostatnio oglądamy. Nie ma czasu na filmy, chociaż siedzimy w domu. Co mama nam przyniosła?
Zjadłem mleczko.
A po co?
Dla probiotyków.
A co prebiotyki dają?
Odporność.
I lepsze trawienie. Ostatnie ćwiczenie u nas to pajacyk przy rozgrzewce. Dobrze!
I zatrzymałem.
Tak, całe kółko niech Amelka zrobi.
Brawo, Amelko! W ciągu doby Amelka opanowała jazdę na rowerze.
Amelka. Rasta. Tak. Dzisiaj.
Super! Jedź do taty, jedź.
Jedzie.
Brawo!
I nawet skręcanie dzisiaj wychodzi.
Tak!
dwadzieścia cztery godziny nauki i są rezultaty. My się rozciągaliśmy, Amelka trenowała jazdę na rowerze.
Aż opanowała ją!
I jeszcze hamowanie też teraz opanowała. Proszę bardzo, było hamowanie. Nogą do tyłu. Jadę po paczkę, przyszła mąka, nie wiem która. I teraz pytanie, czy odpali samochód, bo non stop stoi. Odpalił. Wjeżdżam tyłem, bo będę pakował paczkę dwadzieścia pięć kilogramów do bagażnika. Bagażnik otwarty. cztery sekundy poprzednia paczka.
O, tu się coś otworzyło. Cały worek duży. Muszę wyłączyć kamerkę i wyciągnąć tą dużą paczkę. Lewą ręką obsługuję kamerkę, prawą ręką wyciągałem tamtą paczkę i trzymałem telefon. Telefon idzie do, do, do dezynfekcji. Bo jak widzieliście, telefonem naciskałem guziki. Paczka jest w samochodzie, ja zdezynfekowałem ręce spirytusem salicylowym. Na dzień dobry, od razu po włożeniu tej drugiej paczki. Tu są zmiany, jest przerwa techniczna, to jest nowość, ja nie wychodziłem z domu, więc nie widziałem. Tu jest jeszcze raz trzynasta, czternasta przerwa techniczna. Jestem bardzo ciekawy, dlaczego i jakie wymogi ukierunkowują tą przerwę techniczną. Paczka została w bagażniku. Nawet nie chciałem sprawdzać, która mąka przyszła. Leży i ma kwarantannę w bagażniku.